Chcielibyście dla niego rodzeństwo?
Em, tak jak bardzo byśmy chcieli, tak bardzo jestem pełna e, obaw, bo mm, e, kurczę, no jakby boję się, że to drugie dziecko <laughs> nie będzie takie spokojne. E, ja mam starszą siostrę, która właśnie też e, jako dziecko była aniołem. Ja mówię, że Chrisek też jest aniołem. I moja mama pragnęła drugiego dziecka, no i wtedy pojawiłam się ja. E, I ja byłam dzieckiem mm, bardzo, powiedzmy sobie, energetycznym. <laughs> Próbuję tego dyplomatycznie ująć. I można było ze mną oszaleć ogólnie.
No ale to powiedz mi, co by było, gdyby cię nie było?
E,
No proszę cię.
No właśnie, gdybym ja była pierwsza, to by mojej <laughs> siostry na pewno nie było. Więc trochę się boję. Boję się, że nie będę miała tyle szczęścia, żeby po pierwszym takim bardzo fajnym dziecku mieć kolejne tak samo łatwe w obsłudze, jeżeli mogę to nazwać. E, no, także nie wiem, czy zaryzykujemy. Choć ym, jakby też mam rodzeństwo, mój mąż ma rodzeństwo i uważam, że jest ogromna siła w rodzeństwie, więc fajnie by było, żeby Chrisek miał e, siostrę czy brata mm, z małą różnicą wieku, e, taką osobę najbliższą, kiedy nas nie będzie, z którą też teraz w tym okresie niemowlęckim nie będzie mógł się bawić. E, no nie wiem, zob- zobaczymy.
Zobaczymy.
Zobaczymy. Na nic się nie deklaruję, niczego się nie wyrzekam, nie zarzekam. Zobaczymy.